Siemanko w nowym vlogu. Słuchajcie, ja już na działce. Panowie wrócili. Siedzą tam na dachu. Z ostatniego vloga widzieliście, że zostawili niedokończoną robotę, ale wrócili. Także jest dobrze. Ja już zakupy zrobiłam. Czekam na Łukaszka, bo pojechał umyć miecia. Zakupów narobiłam. Pokażę wam. O. Muszę to wszystko przepakować do lodówki i pochować do szafek. Czekamy jeszcze na Monię i na Krzysia, bo mają do nas dojechać. Ostro robią, pracują. Więc pewnie jak wrócimy, to będzie skończona robota i będziemy mogli zobaczyć efekt. Na razie to wyjeżdżamy dzisiaj, czekamy. Zaplanowany wyjazd za 1,5 godziny, bo nam się trochę poprzesuwało przez te roboty. Więc planowany wyjazd za 1,5 godziny, akurat spakujemy się, jeszcze coś zjemy, bo jeszcze dzisiaj śniadania nie jadłam. No i zobaczymy, ale pewnie w 1,5 godziny oni tutaj nie zdążą zrobić, bo jeszcze tutaj ta ściana została, zobaczcie. Ta ściana została do zrobienia, więc i podbitka tutaj, a robią podbitkę nad wejściem. Więc pewnie nie zdążą, więc będzie trzeba za nimi bramy zamknąć później, jak wyjadą. No dobra, ja czekam na Łukania. Łukaszek dzwonił, że już jedzie z tej myjni, umył miecia. Będziemy się pakować, zrobimy sobie jakieś śniadanko i czekamy na Monię i Krzysia i fru! Jedziemy. Czas majówkowy zaczynamy. A, przyjechał. Wypacykowany. Tam zostań! Łukasz, zostań tam! Będę miała blisko do lodówki. <laughs> Cześć, kotek.
Siema. Dzień dobry w nowym...
Będę miała blisko do lodówki.
Witam was ja w nowym vlogu.
A ja już wszystkich Vlog to był.
To był vlog? Vlog?
<laughs> Wszystkich już przywitałam w nowym vlogu. Dobra, będę pakować. A zatankowałeś Blue?
Tak.
Dobra.
Próbowałem nową myjnię.
Jaką? I co? Nie bardzo?
No widzisz jak.
Nie bardzo. Nie bardzo.
Znaczy nieręczną, bo mi Karol powiedział, że nie umyje, bo nie ma czasu.
No. Dobra, ja się pakuję. Łukaszek dosprzątowuje.
Dosprzątowuję, no.
No. Patrz, ale dopiero co wjechałeś z myjni, a już masz kupę na szybie.
To jest robal.
To jest robal?
Tak, jechałem 200 i rozbiłem robala.
Jezu, jaki robal. 200, kurde, się nadajesz. Jeszcze tym autem. Zobaczcie, lodóweczkę całą zapełniłam. O. Także jest pełna.
Jedziemy, słuchajcie, na prawie 2 tygodnie. Także trzeba mieć
Wszystko pod kontrolą.
wszystko pod kontrolą. Zresztą ja lubię mieć wszystko pod kontrolą i mieć pełną lodówkę i zjadać.
Bo lubisz jeść.
Lubię jeść. <laughs> Ale to widać chyba po mnie, że lubię jeść, nie? O, dzwoni telefon do mnie. Idę. No i są! Monia. Siema. Krzysiu gdzieś tam z tyłu?
Z Łukaniem.
A, Krzysiu z Łukaniem gada. Zobaczcie, jaki mają sprzęcior.
Chodź, zobacz. Tam z tyłu.
Zobaczcie, jaki sprzęcior. Happy! A trzy happy. Pięknie. Świeży nabytek. Taka pierwsza wasza podróż dłuższa chyba, nie?
No, taka, tym.
Tym, znaczy no tym. No później zobaczymy, co jest w środku. Na razie to chcemy wyjechać z domu, nie?
Tak, jedziemy.
Dobra, lecimy. Panowie, jedziemy?
Jedziemy.
No.
Witam bardzo serdecznie.
Ty to już dzisiaj się witałeś 6 razy z widzami.
A to nie jest kolejny vlog?
Nie.
Nie.
<laughs> Dobra, lecimy. Siadamy i lecimy, bo długa droga przed nami. Dobra, chłopaków zostawiamy, niech pracują, bo mają cały dzień im zejdzie. Kto to już dzwoni? Zapinamy pasy. O Jezu, jakie u nas gorąco jest, masakra. I lecimy w podróż. Słuchajcie, mamy 320 km. Pierwszy przystanek Termy Orawica, tak?
Jest.
I moczymy dzisiaj dupki. Także mamy pierwszy przystanek. Jutro jak wstaniemy, zjemy śniadanko i jedziemy dalej. Kierunek, jutro kierunek Węgry, tak? Tak, szefie?
Jest of course.
No.
Mademoiselle.
Monia z Krzysztofem za nami, także lecimy. Na spokojnie będziemy na 17. Akurat zdążymy wymoczyć dupki i posiedzieć chwilę. Majóweczka, czas start. Kochani, dojeżdżamy do kempingu Orawica. Orawica czy Orawica? I do term. I są termy.
Dobra, kemping idziemy tu blisko.
Tu jest kemping.
A jeszcze tam przejadę, zobaczę, może tam ktoś może tam stoi, zaraz zobacz.
Ale tu się wjeżdża, no po co?
Spokojnie, bez nerwów.
Ale jak mało ludzi.
Bez nerwów.
No. Dawaj, zawracaj.
Dobrze, ja kieruję. Ty będziesz kierował, będziesz...
No ale po co? Ty, za każdym razem, co tu jesteśmy, jesteśmy tu drugi raz i bez przerwy chcesz zakręcać. Bez sensu.
No dlaczego?
I fru na górę na kemping.
CAMP ORAVICE. O, i chyba nikogo nie ma. My będziemy sami. Ale tu jest nasza naklejka.
Aha.
No. Dobra, stań tam najpierw. Jeden camper van jest. I pusto. I tam jakieś namioty. Ale tu jest blisko do łazienki. O. O. No i dobrze. I super. No i gdzie Krzysiu? On będzie musiał do tyłu stanąć.
Czemu?
Żebyśmy mieli drzwi w drzwi. O tak. No bo on musi tyłem, żebyśmy drzwi w drzwi stanęli. Dobra, trzeba zjeść obiad, bo jest po 17. I wypuścić ludzi z naszej działki, co ciekawa jestem, czy skończyli, bo nikt nic nie dzwoni.
Dobra. Ubrać się. Siema, siema. I jesteśmy na kempingu ORAVICE. Zobaczcie. Tutaj są te łazieneczki. O tutaj. My stoimy tutaj. Tak jak, o, wam pokażę. Odwrócę kamerkę. Pik! Pik, pik! O! Pik, pik! Tu Krzysio się wyłania. I idziemy nakleić naklejeczkę kolejną naszą i zobaczyć, czy ktoś jest, żeby zapłacić. A pewnie tu nikogo nie ma, będzie trzeba zadzwonić. Tam Krzysiu, zobacz, tam się staje też. Tutaj to ja pierwszy raz jestem, że nie ma... Bo tu jest pierwsze zapełnione, bo jest równiutko, nie? A tam nie jest równo. Bo to jest cały kemping oto to.
To jest, ale ładnie.
No, natura. Tu jest drinken. Drinken alkoholem.
Jest wszystko. Już jest.
A tu jest nasza naklejeczka, zobacz.
Jest?
Patrz.
A to masz nową?
I będzie nowa.
Nie ma nikogo.
Nie ma nikogo. Ale pozwolili nam wcześniej, to nie pozwolić nam teraz, tak?
No tak, <laughs> dokładnie.
Najwyżej jutro będziemy zrywać. O. Naklejeczka kolejna, pyk. Dobra.
Dobrze jest.
Dobrze jest.
O, jest, jakby stąd była.
A, jedna, druga.
Tu będzie trzeba zadzwonić. Już gdzieś tu telefon jest i będziemy dzwonić. A i tu jest ceny są. O. Czy się zmieniły? Nie wiem. Zobaczymy. Dobra, dzwonimy.
Proszę, jak obiadek jemy. Smacznego, panowie! Ja już zjadłam, zobaczcie. Mieliśmy dzisiaj kurczaka, ziemniaki i marchewkę z groszkiem, tak, Monia?
Tak, kochana.
No. Także zjadamy i lecimy na termy. Fajnie. To jest przystanek, pierwszy przystanek przed majówką. No, Orawice. Wyszykowani. O, słuchajcie, kurna. Wiecie, najgorzej to jest jak jest pełna lodówka. <laughs> Żartuję, wtedy jest najlepiej. O, Łukaszek, proszę, pokaż się swoje kimono.
Daj no perfumki.
Nie, nie będziesz się tu perfumować.
Jedziemy z koksem.
I lecimy na termy.
O, to sobie biorę, zobaczcie, jakie tego.
O.
Na kluczyk od samochodu. Pyk.
Ciekawa jestem, czy ci się nie zamoczy.
To jest po to, żeby się nie zamoczył telefon, a kluczyk się zamoczyć może, tak?
No ja nie wiem. Nie znam się. Dobra, idziemy.
Człowieku. Na baterii nie ma.
Pokażę wam pogoda. Nie jest za dobra. Nie, ale nie pada, najważniejsze.
No kurczę.
I muzyka gra. Także jest super.
Muzyka gra, la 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 la.
I lecimy. Haha. Na termy. Ale piękna pogoda, prawda?
Cudownie.
Ciepluteńko, ciepluteńko. I słoneczko świeci.
Słońce przed chwilą zaszło. No.
Zaszło. Łukaszka zobaczyło i zaszło. Deti 4 euro, a 9 euro dorośli. Do 20.
Do 20, tak?
Tak.
Jak to jest?
9 euro my.
9 euro. 4 dzieci.
No. Czekaj. O, poszła. No. Ale ty musisz teraz ten i Łukaszek za wami.
Kto tam? A.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie piknąć musi.
Długo tak musisz.
No.
Pomasować go.
Idzie, idzie, ale pomału. No. Kartą, słuchajcie, nie płacimy na dzień dzisiejszy. Ale kiedyś można było płacić kartą, bo płaciliśmy. Tak, bileciki już można do kosza. Bo weszliśmy i nie wychodzimy. Ten se schował sobie.
Miłego dnia, panowie.
A na dzień dzisiejszy kartą nie płacimy, także trzeba mieć gotóweczkę ze sobą.
Najpierw do tej chłodniejszej wejdźmy. Która to jest chłodniejsza? Tu jest temperatura czy nie?
Tam jest chłodniejsza. Nie, ta jest chłodniejsza.
Trochę popadało, słuchajcie, ale gorąco. Jak jest, fajnie?
Mega.
Elegancja Francja.
O, zaśmierdziało.
Bąka puściłaś może, to powietrze.
Możliwe, z tego, z ruchu.
Nie mogłaś wyjść wcześniej?
No ale wcześniej to jakbym wyszła na powietrze, to by mi się balon w tył w majtkach napompował. I od razu by było widać, że...
A, no tak.
Ty, a gorzej jakbyś odfrunęła. A tu blisko granicy jest?
Ty, ale słuchaj, jak mogę odfrunąć, jak ja helem nie pierdzę? <laughs> Ach ty Łukaszku, ach ty Łukaszku, taki jesteś. A ja wiem dlaczego, bo ty, że było was 45 w klasie w podstawówce i żeś się nie douczył, że tylko hel podnosi.
40.
Słuchaj, ja już dziś słyszałam o jego co?
W klasie.
Czytać? Pisać umie czytać.
Nie umie czytać.
Nie, czytać, pisać.
Nie, czytać nie umie, tylko pisać umie. <laughs> Ja umiem za to czytać, ale pisać nie potrafię. Dobra, odstawiam tą kamerę. O, wyszliśmy. Gorąco, ja to jestem cała, ja bym się opaliła, nie? No.
Czerwona jest.
Cała czerwona jestem. Idziemy do kamperka. Prysznic, kolację, tędy wychodzimy? Tak. Kolacja i lulu, bo rano trzeba wstać. Siemanko z rana. Słuchajcie, szykujemy się na szlak rano jeszcze, przed samym wyjazdem. Chcemy jeszcze ogarnąć z samego rana szlak, dlatego wstaliśmy o 6. No i będziemy wychodzić. Pogoda jak? No jest mrzawka, słuchajcie. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Ale chcemy jeszcze, zanim odjedziemy z tego miejsca i pojedziemy dalej, to chcemy jeszcze ogarnąć ten szlak. Siemano z rana. Drużyna naszykowana do wyjścia. Na szlak. Mrzy, ale nam nie przeszkadza, ale ciepełko jest. CAMP ORAVICE. Piękne miejsce, piękne. My już tu byliśmy zimą z przyczepą kempingową, także możecie sobie wrócić do vloga poprzedniego. Zobaczycie, jak jest pięknie zimą tutaj. Łazienki, wszystko. Kotek, ale nie zamknąłeś drzwi.
Idzie.
No i co? Jak idziemy?
Przed półtorej godziny pod umolu jakiś, kurwa, to w lewo pokazuje nam. Ale to tam w lewo czy tam w lewo? Gdzie? Raczej tu, nie? Ty, a tą mapę jakby odpalił, czekaj. Idę jeszcze tam pod ten dach zobacz.
No to sięgniemy te kilometry dzisiaj.
Dzięcioła słychać w tle. Łukaszek, czy to ty?
To ja.
Dochodzimy, słuchajcie, kończymy niebieski i wbijamy się na czerwony. Tu. O.
O.
Ile idziemy?
I zasięg straciliśmy też.
Tak? Ile idziemy? 47 minut, 3,5 kilometra, tak?
Tak. 3, tak.
Niebieski, zeszliśmy z niebieskiego, idziemy teraz na czerwony. Tam. Może się wody napijemy.
O, ale nie mruż tych oczu, kurde.
Dobra, i wkręcamy się teraz na tą wielką górę. Pod górę wchodzimy. O Jezu. Strasznie stroma ta czerwona górka była. Może i krótka, ale stroma. Dobra. Odpoczywamy tu, nie? Co mówisz? Ej, może być szlak zamknięty?
A nie, tu chyba. Juranowa Dolina.
O. Czerwona w dół.
Tak, Juranowa Dolina.
Tak, tak, tędy. Tędy będziemy schodzić. O, tu. Ale odpoczywamy. Kotek, daj no wodę.
Kiełbaskę smażymy?
O, jak pięknie.
No to weź no to wyjmij.
To usiądź. Zobaczcie, jakiego grzyba spotkaliśmy.
Jak grzybami w ogóle zapachniało.
No. Ty, ale to ktoś musiał wystrugać specjalnie taki, nie?
No bober to był.
Bober, ty jesteś bober. <laughs> Jest ciężko, ale jest pięknie. Kochani, jak będziecie w Orawicy na termach, to koniecznie wejdźcie na ten szlak, bo tu trzeba być. Nie ma tragedii, ponieważ ja nie mam kondycji i daję radę, więc każdy da radę, nie Monia? Ha, w złym momencie się odezwałam. Najgorzej to było tylko tam pod tą górą. Także na spokojnie, a jest pięknie.
Myślałeś to.
No.
Tak, żeby nie powiedział, że ma padać. <laughs>
Nie tam nie zahartowani, bo Norwegii jesteśmy.
Tak, Norwegia nam dała tak w kość, no, że teraz to nic nam nie jest straszne.
Ale to fajnie to.
Zobaczcie.
Nigdy na to słabo.
Pięknie jest. Tylko ślisko, bo mrzawka była. Czy co w ogóle się dzieje? Co tutaj się dzieje? Nie, no jest cudownie. Pięknie, nie? Ej, zdjęcie tutaj koniecznie.
Dajcie, nagram, jak na schodach wchodzisz.
Co tak się śmiejesz? No co takie śmieszne to jest?
No, że se dałaś radę, no. Zobacz, jakie schody. Ja cię kręcę.
Ty, tutaj to się trzeba trzymać, Łukaszek.
No trzymaj się.
Nie no, chyba że po łańcuchach chodzimy.
Nie, nie jedna za drugą.
No.
Jedna wchodzi, druga... Ale jajca. No nie myśleliśmy, że chyba...
O jest! Dawaj kamerę.
Ty, nie myśleliśmy, że taka przygoda nas tu spotka chyba.
Daj to cię ten. No, wchódź, Łukaszek.
Ale jaja.
No. W głowie mi się zaczęło kręcić. Ho!
Nie no, bajecznie.
Pięknie jest.
Zobacz.
To jest to, co było pokazane. Oj.
Uuu. Oho. On ci panie, schowaj se ten telefon.
Omci, omci. <laughs>
Schowaj se ten telefon. Ja się sama.
Daj kamerę.
O matko. I córko.
No, znowu się udało.
Ojej. No i zeszliśmy z góry. I tak mamy. Ale jest pięknie, cudownie jest.
Żeby
Idziemy. Dalej idziemy. Tamtą. O, i teraz polanką będziemy szli. A jakie ona dała polskie danie?
Schabowe, rosół, flaki. A wiesz.
Pierogi mówi, no ale w sumie tak.
Wiesz, ona jest może ojedzona.
I zaczyna padać.
U nas pierogi zawsze jedliśmy.
Także strzeliliśmy się w okienko pogodowe. Pięknie jest. Schodzimy. O Jezu. No jeszcze mamy, słuchajcie, kilometr i zaczął lać deszcz. O. <laughs> Jeszcze kilometr do aut. Dochodzimy, słuchajcie, już do term. Jesteśmy. I patrzcie, tu jest cały czas budowa, także robią, rury robią.
Nawet czuć jajem.
Tak. Czuć jajem? Ja nie czuję. No, w każdym razie kemping już widzimy. No i pada fest, jak to mówią. Kochani, już jesteśmy na miejscu. Leje, dochodzimy. Panowie tam poszli się rozliczać za kemping. My się, słuchajcie, szybki prysznic. Śniadanko, bo nie jedliśmy w drodze, jedliśmy tylko banana jednego. I jedziemy dalej. Uciekamy z tego miejsca, lecimy w stronę Węgier. Także, o, zmęczona jestem, ale powiem wam, warto. Jak tu przyjedziecie, to jest rewelacja. Kończę tego vloga. Buziaki, pa.